Ile ten czubek ma lat, babcia?
Z trzydzieści, jak nie czterdzieści.
Vintage. Hej kochani, witajcie na moim kanale. Mamy tydzień drugi vlogmasowania i dzisiaj mam taki czas, żeby trochę posprzątać i spakować paczkę do domu samotnej matki. Ja już mam karton przygotowany. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Paczka do domu samotnej matki zapakowana. Idziemy ją zważyć. Zobaczmy, ile kilogramów. No prawie jedenaście, więc naprawdę jest fajnie. Jeszcze szybko kartka świąteczna i lecimy do paczkomatu. Bardzo się staramy chodzić regularnie na siłkę, przynajmniej raz w tygodniu. Dochodzi nam to różnie. O kurde! Co to za tajemne węzły?
To raczej nie na zewnątrz.
Bo się nurtuje.
A może choć te lampki ogarniemy najpierw.
Hmm? Co? Adam. O tu gdzieś, no. No i ładnie. Podoba ci się?
Bardzo ładnie.
Ładnie?
Jestem ja to od, od was.
No wiem.
Rączki ugryzione, podgryzione, ale takie śliczne to jest.
Trochę no.
Oj, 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 oj.
Ładny.
A jakie smaczne. Jak ja lubię piernik.
Przekładany czy nie przekładany najlepszy?
Dla mnie, ja jestem z dzieciństwa przyzwyczajona.
Do przekładanego?
Ma, mama moja, nie?
To będzie w tym roku babciunia przekładany, wiesz? To tam babciunia.
Tu jest łyso, a tu za dużo. Tak zawsze było wieszane, że są jedne grubsze, drugie cieńsze. Tak, żeby było tak trochę, nie tak zupełnie opasane prosto. O takie coś, takie girlandy, te opale, o,
A, takie fale, fale.
Aha.
o, o.
Babcia, czy są wystarczające fale?
No, niech będą.
Czy coś ci brakuje tu?
Tu, o tu mi brak.
Tu?
Bo jak jest tu tak, to tu nie może być tak.
Ciągnąć. Siedź w drugą.
O.
Ile ten czubek ma lat, babcia?
Z trzydzieści, jak nie czterdzieści.
Vintage.
Jest akceptacja czy nie?
No, tutaj czuję, że nie ma.
<laughs> Ja też widzę, że nie.
Czekaj, a on nie ma wgłębienia przodu?
A ma! No co ty,
No,
A,
gościu.
e, otoż to.
przepraszam.
A, widzisz?
Chodź, o. A? Dawaj, ostatnią honorową.
Gdzie jeszcze?
No nie wiem.
Tak może być.
Co? No pięknie. Co powiesz?
Jeszcze nie gwiazdka.
A, a choineczka już pięknie się prezentuje.
No pięknie.
Ale to dzięki moim kochanym prawnuczkom.
<laughs> Pięknie wygląda. Dzisiaj mamy taki mini jarmark świąteczny u nas w Olsztynie. Nie taki miastowy, tylko taki zorganizowany prywatnie, więc mam nadzieję, że uda mi się Was do niego zabrać, ale najpierw śniadanie. Kupiłam w mięsnym metkę cebulową i powiem Wam, że ona pachnie tak cudownie. Czasami mam taki craving na coś takiego. No jak zwykle perfekcyjne awokado. Ja pestki z awokado raczej nie wyrzucam, dopóki nie zjem guacamole. Zostawiam pestkę, wtedy awokado nie czernieje. No zobaczcie, jakie się trafiło, po prostu idealne. Cytrynka, sól ziołowa. No i kolendrę kupiłam w Lidlu. Uwielbiam ten zapach. I zanim będę ciąć paprykę, lubię sobie ją jeszcze tak właśnie porozgniatać w tej paście, żeby ona puściła te wszystkie zapaszki. I ciach na kanapkę. No i na śniadanie dzisiaj serwuję właśnie kanapkę z guacamole i kanapkę z metką cebulową. Smacznego!
Okazało się, że jarmark nie jest w koszarach, tylko troszeczkę w innym miejscu. Myśleliśmy, że to będzie to samo, ale to jednak była po prostu opcja kupienia tylko rękodzieła.
Nawet
Nawet nie było to w świątecznym klimacie, ale znaleźliśmy super stoisko z obrazami malowanymi na deskach ze starej stodoły. Było też dużo ceramiki, ale nie było nic, co akurat by nam pasowało.
było.
Było to dosłownie przy koszarach, więc zeszliśmy tutaj na obiad i to jadłam ostatnio i po prostu było przepyszne. Tym razem wzięliśmy focaccię i była dosłownie dziesięć na dziesięć, nawet jedenaście na dziesięć. Co widać zresztą po mojej reakcji. Ja wzięłam makaron z pesto i z burratą, a Grzesiek wziął to, co ja ostatnio pokazywałam Wam, że brałam. I serio, chyba ze trzy razy próbowałam tych dań i naprawdę, i nawet tutaj Wam mówię, tylko nie było słychać, nie wiem, które lepsze.
Szczerze mówiąc, myślałam, że ten jarmark będzie dużo większy, ale przynajmniej Grzesiek upolował sobie przepiękny obrazek. Pani mówiła, że ten piesek to jest autentyczny piesek, który nazywał się Anioł, więc to jest obraz z aniołem.
Następny dzień zaczęłam bardzo rano, więc nie odzywałam się do Was tutaj, żeby nie obudzić Grześka, ale cały makijaż, który robię, macie na poprzednim vlogmasie, więc jak chcecie zobaczyć, co dokładnie używam i jak to wygląda, to zajrzyjcie sobie tam. Ogarnęłam się na tip-top, szybko dopakowałam, co tam potrzebowałam, bo akurat suszyłam rzeczy z poprzedniego dnia i ruszyłam w trasę, najpierw do Warszawy, a później autokar zabrał nas pod Łódź do Bifarmy i to miejsce jest przepiękne.
Ale słodko. Patrz, jakie fajne! Przepięknie. Zanim ruszymy, tak chcę kilka fot zrobić tutaj. Bo ja wam w sumie nic nie powiedziałam, ale jesteśmy na evencie Liko, na takiej nocowance. Jesteśmy solo w pokoju.
Beauty sleepover.
Beauty Sleepover. Zaraz się przybieramy w jakieś coś luźniejszego i idziemy na warsztaty z pieczenia cynamonek. Jestem taka głodna, że...
Kanelbullen.
Mm. Jest tutaj przepięknie, w ogóle przepiękna łazienka. Motywem eventu jest marka Rituals. Mamy też mega cute piżamki, szlafroczki, skarpetki, bluzy, bo... O, ale miękka bluza. Bluzy, kubeczki, zestawy dostałyśmy.
No miękka jest mega miękka. Ja się wbijam w to.
No, jest tu mega pięknie.
Powiedziałam ci, że masz wziąć kapciuszki, sama zapomniałam. Ja nie wzięłam kapciuszków.
Więc jesteśmy tutaj na nocowance numer dwa, edycja zimowa.
Po przyjeździe miałyśmy dosłownie pół godziny na wypicie ciepłej herbaty, rozpakowanie się i na dole czekała już na nas gotowa kuchnia do robienia cynamonek.
Witam, witam. Influencers in the wild.
Tak.
Każda ze statywem. Oddawaj fartucha. Ej, ale zaczyna to mieć kolor, okej? Ale my stoimy po prostu.
Cieszę się, że Sela zabrała mnie ze sobą na event, bo tym razem właśnie ona zabrała mnie. I powiem Wam, że ja ogólnie uwielbiam nawet w domu robić wspólne wypieki razem z rodziną albo ze znajomymi.
No widać, że pro.
Uwielbiam robić cynamonki i no powiem szczerze, że ostatnio robiłam je dosyć często, więc muszę opatentować w końcu ten mój idealny przepis i się z Wami podzielić. Po wypiekach od razu czekała na nas kolacja, można było sobie wybrać rzeczy, ja wybrałam tatarka i widać po mojej minie, że byłam po prostu w siódmym niebie, bo byłam też mega głodna. Po kolacji czekały na nas warsztaty zapachowe. Zostałyśmy przeprowadzone przez wszystkie rytuały marki Rituals, przez wszystkie zestawy, skąd nazwy, skąd kolory, z czym mają się kojarzyć konkretne rytuały i dla kogo są, więc była to super sprawa, super doświadczenie. Oczywiście wszystko przy pysznej herbacie, a później dla chętnych jeszcze przed oglądaniem filmu była sauna. Sela chciała iść, więc oczywiście poszłam z nią i nie żałowałam. Po saunie szybko wzięłyśmy prysznic i dołączyłyśmy do dziewczyn, które oglądały Holiday. Holiday to jest mój ukochany film, jak wiecie. Robiliśmy sobie warkoczyki, jadłyśmy pyszne rzeczy, piłyśmy kakałko, no po prostu cudowny wieczór. Olcia podrzuciła nas do Warszawy i jeszcze przed pociągiem skoczyłyśmy do Happa to Mame i powiem Wam szczerze, że to jest chyba najpyszniejsza matcha, jaką piłam kiedykolwiek w kawiarni i w sumie chyba kiedykolwiek. Naprawdę uważam, że warto tutaj skoczyć, szczególnie też, że mają w różne dni różne deserki, więc bardzo polecam. Następnego dnia nic nie nagrywałam, bo miałam zawody, ale kolejny wieczór spędziliśmy u babci, e, oczywiście ubierając kolejną choinkę w tym roku. Moja babcia trzyma nasze ozdoby, ja nawet nie wiem, ile te ozdoby mają lat, ale ponad dwadzieścia to na pewno. W tym roku się udało, że nikt nie był chory i po prostu ubieraliśmy w pełnym komplecie tą choinkę. To jest mega fun dla mnie. Ja tak pamiętam od dziecka, że była taka tradycja i to jest e, super. A potem oczywiście bicie bombek na szczęście.
Śniadanko zaczynamy od maczki w moim nowym kubku. Przepiękny jest. Ja się właśnie ogarniam, bo jedziemy odebrać furę. Furę w ogóle mieliśmy odbierać w marcu, ale przyjechała wcześniej, więc musimy ją odebrać teraz.
Powiem Wam, że byłam tak podekscytowana, że oprócz tego, że pan nam nagrał, jak otwieramy furę z materiału, to nic nie nagrałam, bo od razu pojechaliśmy po prostu pokazać samochód rodzinie, bo bardzo chcieli zobaczyć.
Oczywiście musieliśmy wszystkim pokazać nowy samochód, więc troszeczkę dłużej nam zajęło. No i jest trochę już w niedoczasie, więc szybko ogarniam beski, bo dzisiaj mamy Wigilię naszą wspólną, dziewczyńską. To są takie klasyczne, a te będą takie orzechowo-piernikowe. W kremie jest mascarpone, jest krem jajeczny, który robiłam ostatnio do bez i po prostu go zamroziłam. Jest przyprawa do piernika, wanilia i jest trochę tego kremu. I ten krem, on zmieni wasze desery, naprawdę przepyszny jest. I teraz do przystrojenia tych bez będziemy potrzebować takich orzeszków i one są solone. A tu mam wersję słodzoną. I ja chcę je podziabać i po prostu tutaj y, ułożyć takie pokruszone. Ze trzy daktyle i właśnie po trochu słonych i słodkich orzeszków. I w ramach dekoracyjnych wrzucam jeszcze tutaj gdzieniegdzie żurawinkę, niektóre rozkrojone, niektóre całe. I oczywiście rozmaryn gdzieniegdzie. Oczywiście to też raczej nikt nie będzie chciał tego jeść. Ale tak wiecie, ładnie to wygląda, tak od razu świątecznie się robi. I zobaczcie, jak o wiele ładniej i apetyczniej wszystko wygląda, jak jest tak ładnie przystrojone. Dodajemy jeszcze kilka migdałków dosłownie, żeby tutaj jeszcze rozjaśnić troszkę tą naszą bezę. No i do tej owocowej mięta. Jeszcze przed samym wejściem sypnę je cukrem pudrem, żeby wyglądały jak oprószone śniegiem. O, wodę. Skąd ty masz takie piękne serwetki?
Serio.
Zajebiście to wygląda. O Boże, jaki ty słodki jesteś. No Olcie bym ci wzięła, ale cieczkę ma, wiesz?
Olcia przygotowała dla nas barszcz z uszkami i pierogi i w ogóle wszystko przepięknie wyglądało. Później miałyśmy czas na odpakowywanie prezentów i dziewczyny kupiły mi śliczne prezenty. Bardzo dziękuję, jeżeli oglądacie, to pozdrawiam serdecznie. A później miałyśmy oglądać świąteczny film i skończyło się na zmierzchu. Zobaczcie, jaka Ola tutaj była <laughs> mega skupiona na filmie. Kolejny dzień zaczęłam od pysznej herbaty zimowej, takiej z cynamonem, z kardamonem, z goździkami, z żurawiną, z no, pomarańczą, ze wszystkim, co tylko można sobie wymarzyć i od razu poleciałam na paznokcie. A po paznokciach dosłownie w biegu po bukiet dla Oli. Prezent już miałam ze sobą i przyjechałam i akurat, słuchajcie, trafił mi się nawet torcik.
I na koniec tego vloga wstawmy razem piernik. Chciałam w tym roku zrobić taki piernik staropolski. Oczywiście trochę się nie wyrobiłam i miałam wstawić go już dwa tygodnie temu, ale cały czas było coś. Ja cały czas wyjeżdżałam i cały czas czegoś mi tam brakowało, więc po prostu tego nie wstawiłam. Ale wstawimy to przynajmniej tydzień przed świętami, więc może się nie zdąży tak dobrze przegryźć, jakby leżał tak, wiecie, trzy cztery tygodnie, ale myślę, że da radę. pięćset gramów miodu. Ile to będzie? Dużo. Prawie cały miód. Korzystam z przepisu z kwestii smaku, zostawię Wam y, link w opisie. Pół szklanki mleka, trzy jajka. W garnku rozpuszczam miód, no i cukier. Pomieszałam biały z trzcinowym, bo nie miałam aż tyle trzcinowego. Dodaję jeszcze troszeczkę ekstraktu waniliowego. Ale cukrowa breja.
Jeżeli chodzi o przyprawy do piernika, to ja zawsze daję dużo więcej niż mówią. I lubię też dodać troszeczkę imbiru. Wtedy on taki jest, wiecie, trochę spicy. No i oprócz przypraw do piernika leci też cynamon. I to dużo cynamonu. I bardzo lubię dodać też taki cukier, tylko że o taki jak ten, z Delecty, tylko że migdałowy, ale niestety nie mam dzisiaj, więc leci jeszcze cukier z wanilią.
Spoiler alert, piernik wyszedł super, mam nadzieję, że Wam również. Dodaję przepis w opisie, skorzystajcie z niego w przyszłym roku, bo naprawdę wyszedł przepyszny. Przepraszam, że Wam tak późno tego vloga dodaję, ale jest dwudziestego czwartego grudnia, czternasta czterdzieści pięć, a ja dopiero go kończę. Mam nadzieję, że się zdążę wyrobić na Wigilię. Wam życzę wszystkiego co najlepsze, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i wiele uśmiechów, tak jak ma Grzesiek jedząc skrawki od piernika. <laughs> Buziaki!